Witam. Może za trzecią próbą uda mi się żyć. Już trzeci raz próbuję. Może mi się uda tym razem to dobrze nagrać. To tak. Sprawa wygląda tak, że testuję obecnie nowy program do nagrywania. Bo z papierem ostatnio, jak graliśmy, no właśnie niedawno nagraliśmy odcinek i mikrofon coś mi tam nie działa. W tamtym programie, na którym nagrywałem wcześniej. Na tym już parę razy testowałem i jakkolwiek działa. Swoją drogą tu są dwie wioski i jest portal. A tam gdzieś jest spawn. Fajnego, żebym se seeda wybrał akurat pod nagrywanie wszystkich wstawek. Bo na tym seedzie raczej będą wszystkie wstawki. Albo sobie będę tu latał, albo coś budował, albo coś robił. Najprawdopodobniej, ewentualnie będę się gdzieś w tle bił z jakimś randomami. No. I film się nagrał, nagrywaliśmy go godzinę, u papiera będzie 20-minutowa wersja. Dlatego nie bądźcie <laughs> źli, nie moja wina. Ja nie potrafię tego ogarnąć. Jak odłączałem dźwięk od filmu, to się jakieś echo wrąbywało, a potem mnie nie było słychać na żadnym nagraniu. A papiera jak normalnie znam. No to mam nadzieję, że to jakoś wyjdzie. Pa, pa.